Zabytkowe kamienice przy rynku i okolicznych uliczkach są zdominowane przez reklamy szpecące ich elewacje. Radni miejscy chcą poprawić estetykę centrum miasta i wydobyć piękno kamienic spod szyldów reklamowych.
Od wielu lat troszeczkę zmienia się otoczenie całego rynku, płyty rynku. Od wielu lat mieszkańcy też zgłaszali, turyści też również takie sygnały do nas dochodziły, że troszeczkę kamienice, które są piękne, zabytkowe, tracą na wartości. Czyli są obwieszczane niezgodnie z przepisami, reklamami, które nie powinny się znaleźć w tym miejscu, gdzie są. I oczywiście ich wielkość również nie jest przystosowana do tego, by w ładny sposób komponować zabytki myślenickiego rynku.
Wprowadzone zmiany mają wprowadzić standaryzację wyglądu i wielkości reklam.
Wiadomo, że kamienica by ładniej wyglądała, jakby była sama elewacja, no ale skoro te reklamy mają istnieć, to niech jakoś to zminimalizowane będzie.
Jest dobrze, jak są ukryte, znaczy nie ukryte, raczej wtopione w krajobraz. A jak są takie jaskrawe, to przeszkadza.
Fajnie było, jakby to było ujednolicone. W sensie, że nie wiem, jeden czy dwa wspólne słupy, na które po prostu można podejść, zobaczyć, że bank w lewo, apteka w prawo. Może to by było po prostu bardziej sympatycznym rozwiązaniem i ktoś, żeby to właśnie zadbał, żeby no, było w charakterze przede wszystkim.
Wysłaliśmy pisma do przedsiębiorców i będziemy również prowadzić konsultacje z przedsiębiorcami, aby stopniowo po prostu te reklamy się zmieniły. Nie znikły, bo oczywiście one muszą być. Przedsiębiorcy muszą zarabiać na swojej działalności gospodarczej, ale że oczywiście one się w odpowiedni sposób komponowały w otoczenie miasta, rynku. Oczywiście będą konsultacje, gdzie będziemy starali się wybrnąć z tej sytuacji w taki sposób, aby rzeczywiście one były widoczne, nie kolidowało to jakby z obrotami tych firm, które funkcjonują na terenie miasta, a były jednocześnie zgodne z przepisami, które zostały uchwalone przez Radę Miejską.
Na podobny krok zdecydował się Kraków, wprowadzając zapisy o parku kulturowym, dzięki czemu spacerując po centrum możemy podziwiać piękno architektury, a nie natłok i nachalność reklam. Reklamy w centrum Myślenic nie znikną, ale ich wygląd ma komponować się z budynkiem, na którym się znajdują.
Kolorystyka po części i wielkość, oczywiście w takim miejscu, żeby one nie były, jedna miała 5 metrów, druga 3 metry, w taki sposób, żeby się odpowiednio komponowały w kamienice, żeby nie był to element główny, który widnieje na kamienicy. Widoczny oczywiście musi być, ale nie, żeby to było nie ozdobą kamienicy, bo to ozdobą w wielu przypadkach nie jest.